Neviim Rishonim, Shmuel, Pierwsza Księga Samuela, rozdział trzynasty, jeden. Gdy Saul rok jeden panował, dwa lata zaś panował nad Jezraelem. Dwa. Wybrał sobie Saul trzy tysiące ludzi z Jezraela, a tych zostawało dwa tysiące przy Saulu w Michmas i na wzgórzu Bethela, tysiąc zaś przy Jonatanie w Gibei, Beniaminie. Resztę wojennego ludu rozpuścił każdego do namiotu swego. Trzy. I pobił Jonatan załogę filistyńską stojącą w Geba i usłyszeli o tym Filistyni. Saul zaś kazał to obwieścić przy odgłosie trąby po całym kraju, mówiąc: niechaj usłyszą o tem Hebrajczycy. Cztery. Cały tedy Jezrael usłyszał, jak rozpowiadano. Pobił Saul załogę filistyńską i osławił się też Jezrael u Filistynów. I zwołany został lud, aby wyruszył za Saulem do Gilgal. Pięć. Zebrali się również Filistyni do walki z Jezraelem w sile trzydziestu tysięcy wozów wojennych i sześciu tysięcy konnicy. Lud też pieszy był tak liczny, jak piasek nad wybrzeżem morza. I naciągnęli i rozłożyli się obozem w Michmas po wschodniej stronie Beth-Awenu. Sześć. Widząc wtedy mężowie jezraelscy, że w biedzie są, ponieważ trapiony był lud, pochował się lud w jaskiniach, cierniskach, rozpadlinach skalnych, wieżach i jamach. Siedem. Hebrajczycy zaś przeprawili się przez Jordan do ziemi Gad i Gilead. Ale ponieważ Saul jeszcze w Gilead bawił, zbiegł się cały lud strwożony do niego. Osiem. I czekał on siedem dni stosownie do czasu oznaczonego przez Samuela. Gdy jednak Samuel do Gilgal nie przybywał, rozproszył się lud od niego. Dziewięć. Rzekł wtedy Saul: sprowadźcie mi całopalenie i ofiary opłatne, po czym złożył całopalenie. Dziesięć. Ale zaledwie zakończył składanie całopalenia, a oto przybył Samuel. Wyszedł wtedy Saul naprzeciw niego, aby go pozdrowić. Jedenaście. I rzekł Samuel: cóżeś uczynił? I odpowiedział Saul: ponieważ widziałem, że się rozprasza lud ode mnie, a ty na oznaczony dzień nie przybywasz, gdy Filistyni się zgromadzili w Michmas. Dwanaście. Pomyślałem tedy, teraz zstąpią Filistyni do mnie do Gilgal, gdym jeszcze oblicza Jahwe nie ubłagał. I przemogłem się i złożyłem całopalenie.
trzynaście. I rzekł Samuel do Saula: nierozsądnieś postąpił, nie przestrzegałeś przykazania Jahwe, Elohim twojego, które ci polecił. Teraz bowiem byłby utwierdził Jahwe panowanie twoje nad Jezraelem na wieki. czternaście. Otóż teraz panowanie twoje nie ostoi się. Wyszukał sobie Jahwe męża wedle serca swego, a ustanowił go Jahwe księciem nad ludem swoim, ponieważ nie przestrzegałeś, co polecił ci Jahwe. piętnaście. Po czym powstał Samuel i wstąpił do Gilgal, do Gibei w Beniaminie. Saul zaś odbył przegląd ludu, znajdującego się przy nim w liczbie około sześciuset ludzi. szesnaście. Otóż Saul, Jonatan, syn jego i lud, który znajdował się przy nich, zostawili, zostawali w Geba w Beniaminie, podczas gdy Filistyni obozowali w Michmas. siedemnaście. Wyruszył wtedy oddział plądrujący z obozów Filistynów w trzech hufcach. Hufiec jeden skierował się do Ofry ku ziemi Szual. osiemnaście. Hufiec, hufiec drugi skierował się drogą do Beth-Horon, a hufiec trzeci skierował się drogą ku granicy, która widnieje nad okolicą Ceboim, ku pustyni. dziewiętnaście. Płatnerza zaś nie było żadnego w całym kraju jezraelskim. Myśleli bowiem Filistyni, mogliby sobie Hebrajczycy miecze albo łańce przygotować. dwadzieścia. Musiał się raczej z całego Jezraela każdy do Filistynów zwrócić, gdy chciał nas naostrzyć lemierz, sierp, siekierę albo rydel swój. dwadzieścia jeden. Piła zaś o ostrzach służyła dla lemieszy i sierpów i dla wideł trójzębnych i dla wyprostowania ośćca. dwadzieścia dwa. I tak stało się, że w czasie wojny nie znajdowało się ani miecz, ani lańca w ręku całego ludu będącego przy Saulu i Jonatanie. Znaleziono je tylko dla Saula i dla Jonatana, syna jego. dwadzieścia trzy. Ale straż polowa Filistynów wyruszyła do wąwozu przy Michmas.